Siemano, z tej strony Wojtek, a to jest pierwszy vlog na moim kanale, tak? I będziemy omawiać, no, omawiać, no. Do gry, no, po prostu do gry FIFA czternaście, tak dobrze, FIFA czternaście, no i w tym, w tym vlogu, no, chciałbym wam powiedzieć, jak to by było zaprezentowane, że odcinki to by były, nie wiem, każde odcinki to by były czternastominutowe, nie wiem, coś takiego, ale szczególnie to bym chciał powiedzieć, że mm, tak, że też w N B A będziemy grać czternaście. I się nie gniewajcie, jak przegram, bo to niedawno było zrobione, nie wiem, z pięć dni temu. A grałem dopiero chyba sześć meczy i wczoraj wygrałem akurat jeden i jestem z siebie zadowolony. Jednym punktem wygrałem siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu czterech, ale to fartem wygrałem, bo nie trafili, a potem na szybką kontrę zrobiłem. No i w tym vlogu, no, nie wiem, z Minecrafta, z Minecrafta też będą odcinki. No i postaram się zrobić jak najfajniejsze odcinki, które mi się uda zrobić z różnych serwerów na świecie. Yy, serwerów, nie wiem, tam, no jakiś tam z Minecrafta, nie wiem, tam z G G G T A też spróbuję sobie, sobie zrobić. No i te odcinki takie właśnie, jak mówiłem, czternastominutowe takie. No i no co mogę powiedzieć, w tym odcinku mogę tylko powiedzieć, że to jest koniec, siema, yo, i to był vlog.